Cześć, szukasz dla siebie projektora do kina domowego? Najbardziej dla Ciebie liczy się jakość, a kwestie finansowe odchodzą na drugi, trzeci lub jakiś dalszy plan? Jeżeli tak, to dzisiejszy odcinek jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Ci aż 4 projektory, gdzie producenci przy projektowaniu przede wszystkim przyłożyli się do jakości. Będzie ciekawie, będą sprzęty z górnej półki, więc zapraszam Cię do oglądania. Na początku tego materiału jednak powinniśmy się zastanowić, czym tak naprawdę jest dobry projektor i czym powinien się charakteryzować. No pierwsza kwestia to oczywiście jakość obrazu. Jakość obrazu pod każdym względem, czyli jakość kolorów, rozdzielczość, ostrość, precyzja, odwzorowanie ruchu, no całokształt tej jakości obrazu, który oceniamy jako słaby lub możliwie najlepszy. Kolejna kwestia to wygoda oglądania, czyli projektor powinien pracować jak najbardziej cicho. Poza tym projektor powinien być zgodny ze wszystkimi nowościami, czyli wszystkie HDR-y, wszystkie szerokie palety barw, no też powinny być w nim odwzorowane, bo ktoś, kto wydaje dużą ilość pieniędzy, nie powinien się czuć tak, że czegoś mu w tym projektorze brakuje. Ostatnia kwestia, na którą często nie patrzycie, nie zwracacie uwagi, ja jednak od strony instalatorskiej patrzę, no to wygoda instalacji, czyli chodzi o to, żeby ten projektor można było zainstalować z dalszej odległości, z bliższej, dokładnie ustawić, precyzyjnie ustawić ten cały obraz, no i żeby to wszystko działało z ekranem oraz z danym pomieszczeniem. A więc będą to 4 propozycje z wysokiej półki, jednak mimo wszystko zobaczycie, że będą się od siebie różniły. Będzie ciekawie, oglądamy. Pierwszy projektor to Optoma UHD65. Jest to topowy model tego amerykańskiego producenta, który jest takim typowym przedstawicielem projektorów działających w technologii DLP. Model UHD65 to wysokiej jakości projektor przeznaczony do kina domowego. Główne zalety tego projektora to wysoki poziom czerni, duży naturalny kontrast, praca w rozdzielczości 4K Ultra HD, no i bardzo cicha praca projektora. Co przede wszystkim może zachęcić użytkownika do wyboru właśnie UHD65? Zdecydowanie jest to bardzo wysoki poziom czerni, który produkuje układ DLP, a drugą ważną kwestią jest wysoka ostrość obiektywu. Pochwalić go można też za cichą pracę i estetyczny wygląd opakowany w stosunkowo niedużą obudowę. Trzeba przyznać, że jak na tę klasę urządzenia Optoma UHD65 nie jest bardzo dużym sprzętem. Jak radzi sobie z obrazem Ultra HD? Moim zdaniem bardzo dobrze. Widać mnóstwo szczegółów i dobrą jakość kolorów, jak i budowanie sceny. Charakter tego obrazu można ocenić jako dobry filmowy projektor, który sprawdzi się w typowym kinie domowym lub dedykowanej do tego salce. Kolejną propozycją, która moim zdaniem jak najbardziej powinna znaleźć się w takim zestawieniu, jest propozycja od Epsona, czyli EH-TW9400.
Jest to zupełna konkurencja i odwrotność tak naprawdę do tego, co wcześniej było pokazane, czyli do Optomy, ponieważ Epson jest to przedstawiciel technologii LCD. Można mówić dużo o tych technologiach, ale jednak różnice są widoczne. No i Epson już nie jest takim projektorem typowo kinowym, typowo do zbudowania klimatu kinowego, do filmowego. To jest bardziej uniwersalny sprzęt, który świeci mocniejszymi kolorami, bo natężenie tych kolorów w projektorach LCD jest po prostu większe. Świeci mocniejszymi kolorami, dzięki czemu jest lepszy na przykład do animacji, do jakichś jasnych scen. Może być trochę lepszy również do gier. Jednak w filmie nie osiągnie aż takiej czerni i aż takiego klimatu jak Optoma. No więc musicie zdecydować, co waszym zdaniem byłoby dla was lepsze. Epson EH-TW9400 jest to bardzo fajny, uniwersalny projektor, ponieważ ma bardzo duży zakres regulacji obiektywu, ma duży lens shift, ma dużo możliwości sterowania tym obiektywem i ustawienia i kalibracji tego całego obrazu. Dodatkowo obraz można pochwalić też za to, że naprawdę piękne kolory można na nim uzyskać, są bardzo mocne, natężenie tych kolorów jest naprawdę intensywne. No i wszystko wygląda bardzo fajnie, oczom się to podoba, dlatego Epson ma naprawdę dużo swoich zwolenników. Poza tym trzeba zauważyć, że Epson EH-TW9400 to są tak naprawdę dwa modele, bo jest jeszcze EH-TW9400W, który jest w innym wykończeniu, bo nie czarny, a jest już biały i dodatkowo ma jeszcze moduł bezprzewodowy, czyli do komunikacji bez kabli, taki, który można powiedzieć, że zapewnia kabel HDMI bez kabla, tak? Przesył po prostu bezprzewodowy, dzięki czemu jest to dobre rozwiązanie na przykład dla zapominalskich, którzy podczas remontu nie położyli kabla w ścianie do projektora, nie mają za bardzo jak wyjść z takiego problemu, no to Epson wyszedł naprzeciw. Kolejne dwie propozycje, o których Wam za chwilę opowiem, to już zupełnie inna półka jakościowa, co prawda też cenowa, no ale w sumie dzisiaj o cenie nie rozmawiamy. Chodzi o to, że jeżeli Epson i Optoma swoje topowe modele robią powiedzmy gdzieś tu, na tej półce wysokości jakości, to Sony i JVC tutaj, no albo nawet tutaj, dopiero zaczynają. Więc mówimy tu o zupełnie innym podejściu i o zupełnie innej jakości obrazu. Zaczynamy od modelu Sony. Konkretnie jest to Sony VPL VW270ES, czyli propozycja wysokiej jakości z natywną matrycą 4K. Zanim jednak zacznę opisywać ten projektor, dobrze abyście wiedzieli, że Sony w stosunku do poprzednich projektorów to zupełnie inna bajka jakościowa. Jeżeli Optoma UHD 65 i Epson EH-TW9400 to najwyższe modele tych producentów, To Sony w cenie prawie dwukrotnie wyższej jest dopiero podstawowym modelem Japończyków do kina domowego. Dlatego jakość kolorów, odwzorowanie szczegółów, czyli ostateczny odbiór tego całego obrazu, który widzimy, stoi na zupełnie innym poziomie. Sony VPL VW270ES to profesjonalne urządzenie. Już na pierwszy rzut oka świadczą o tym gabaryty, które rzeczywiście mogą nieco szokować. Dzięki temu otrzymujemy jednak projektor, który pracuje wręcz bezszelestnie. W tej sporej obudowie kryje się także wysokiej jakości elektronicznie sterowany obiektyw. Pozwala to na bardzo precyzyjne sterowanie, dostrajanie ostrości czy duży zakres przesunięcia obrazu. Dodatkowo Sony to projektor, którego elektronika potrafi odebrać i przetworzyć pełen sygnał 4K w 60 klatkach na sekundę, dzięki czemu oferuje wyświetlanie obrazu o szerokiej rozpiętości tonalnej oraz z bardzo dobrym efektem HDR. Musicie pamiętać, że projektory to urządzenia o znacznie niższej jasności niż telewizory, dlatego mało które urządzenie jest w stanie wyświetlić poprawnie obraz Ultra HD właśnie z HDR-em. W przypadku Sony tak jest, a doznania z jakości tego obrazu są na najwyższym poziomie. Dobrze, żebyście wiedzieli, że Sony opiera swoje projektory na innej technologii tworzenia obrazu niż poprzednicy. Nie jest to ani DLP, ani LCD. Technologia nazywa się SXRD. I w skrócie można powiedzieć, że jest to połączenie zalet jednej i drugiej technologii oraz eliminacja wad, takich jak na przykład możliwy efekt tęczy w technologii DLP. Na początku wspomniałem, że Sony VPL VW270 to podstawowy model tego producenta. Oczywiście tak jest, więc jeżeli szukacie jeszcze wyższej jakości, to Sony ma jeszcze takie modele jak na przykład VPL VW570 lub 870. Tutaj cały czas idziemy krokami do góry, co do lepszych kontrastów, lepszych kolorów, no i najlepszych możliwych doznań. No ale podobnie jest również z kolejnym projektorem, który Wam zaraz pokażę i ten właśnie stoi tutaj za mną. Będzie to propozycja od JVC, czyli od producenta, który już moim zdaniem totalnie podchodzi jak najlepiej do jakości obrazu i jego urządzenie rzeczywiście to bezkompromisowe sprzęty, które oferują najwięcej jak się tylko da. Ostatni model dzisiejszego zestawienia, totalny postrach dla Epsona czy Optomy oraz moim zdaniem trudny orzech do zgryzienia właśnie dla Sony. Dlaczego? JVC podobnie jak Sony oferuje tylko te najlepsze na rynku urządzenia. Ciężko więc tutaj szukać projektorów dobrych, umiarkowanych, kompromisowych albo takich w dobrej cenie. I z tego, co widzę i poznałem markę JVC, to wydaje mi się, że jeszcze bardziej niż Sony patrzy tylko na jakość, bez oglądania się na wyliczenia księgowych. RS1000 to projektor oferujący również natywną rozdzielczość 4K. Spore wymiary zapewniają idealną kulturę pracy oraz technologię bliźniaczą do SXRD, czyli w JVC nazywana DILA.
Jest to trochę przerobienie tej technologii na potrzeby właśnie JVC, dostosowanie jej do ich wymagań. Czy wyszło to lepiej? Ciężko mi powiedzieć, chociaż co do samego obrazu, no, można powiedzieć, że jest lepiej. Zalety projektora JVC RS1000. Bardzo mocna czerń, wysokiej jakości efekt HDR, szklany obiektyw, systemy poprawy jakości obrazu oraz kinowy charakter. Osobiście jestem fanem marki JVC i uważam, że w dziedzinie profesjonalnych projektorów kina domowego produkty tej właśnie marki nie mają sobie równych. Przede wszystkim JVC jest w stanie obsłużyć pełen sygnał 4K przesyłany w 18 gigabitach na sekundę, w 60 klatkach na sekundę. I poza tym, że jest w stanie przyjąć i wyświetlić ten obraz, to jest w stanie go także obrobić, czyli jego systemy obróbki obrazu również działają na tym najwyższej jakości sygnale. No i to jest fajna wiadomość, że komputer, który jest tam zastosowany, jest naprawdę najwyższej jakości, bo to konkurencji się w zasadzie nie zdarza. Dodatkowo JVC to wysokiej klasy obiektyw wykonany ze szkła z elektronicznym sterowaniem. Precyzja i dokładność to mocne strony projektorów JVC. Oczywiście jak na tę jakość przystało, model RS1000 wyposażony jest w natywną matrycę 4K z pełnym wsparciem dla HDR i szerokiej palety barw. Procesory obróbki obrazu świetnie sobie radzą z szybkimi scenami Ultra HD, szybkim ruchem oraz utrzymaniem kolorów na najwyższym poziomie. Składając te parametry w całość, otrzymujemy projektor o świetnym kinowym charakterze, oddający mnóstwo szczegółów i naturalne kolory. Dodatkowo obsługa sygnału Ultra HD pozostaje na najwyższym możliwym poziomie. Coś dla wybrednych. JVC RS1000, czyli ten, który stoi tutaj za mną, to podobnie jak w Sony też tylko podstawowy model tego producenta. Są również wyższe modele RS2000 z wyższym kontrastem, z większą funkcjonalnością oraz RS3000, który nawet potrafi upscalować obraz do 8K. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość odnośnie projektorów kina domowego. Jeżeli szukacie więcej informacji, zaglądajcie w linki poniżej tego materiału. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć!